Nic nie trwa wiecznie, wszystko musi rosnąć, by się rozwijać, Ulm wiedział to. Aonir mu kazał, delikatny w działaniu. Wiele raz pilnował, każdą duszą władał. Różnorodność przetrwa, bo Ulm tak chce. Rozwój EO widać w każdym kroku, gdzie rasy się mieszają, kultura się zmienia. Każdy dzień to nowe, każde serce płonie. Odpowiedzialność wielka na ramionach nosi, by zachować życie, swój cel w tym widział. Rasy się rozwijały, własne myślenie. Ulma psychika wcześniej zmieniać się zaczyna. Rodzeństwo lekceważyło dzieło jego. On innowacje pragnął wprowadzić. On innowacje pragnął wprowadzić. Stabilność świata nie wystarczała już mu. Aonir innowacji pierwsze ślady rzucił. Śmiertelne rasy wyśmiewać go próbowały. Ulma w nowy świat swe obrazy zamienić chciał. Ulma światła nowe tworzyć chciał. Znudzony był stabilnością jak żaden inny. Rodzeństwo nie wiedziało, co w sercu krył. On nowy plan już dawno w sobie miał. Wprowadzać chaos w miejsce stabilności. Zmiany przynoszą nowość i możliwości. Ulma sercem gotowy był na nowe, bo życie w innowacji swojej pokazać chciał. Kiedy inni śmiali się z jego marzeń, on przyszłość widział inaczej niż oni. Nowy porządek w chaosie ukryty. Ulma wiedział, co robić, go napędzało. Złamał nawet tabu tworzenia nowych ras na własną rękę. A kiedy orki, trole, mroczne elfy i wreszcie fialdargi ożyli, Ulm odrzucił przeszłość całą, nazwane Zarachem było wielką zmianą. Nowe imię dawną część jego przemiany w świat się wkradło. Inni bogowie nie zrozumieli, że Ulm w Zaracha się przemienił. Rosnąc w siłę starym żegnał, nowy Zarach władzę sięgał. Imię nowe niesie czar i skutek. Stary świat za nim jak cień rośnie dalej w nowy dzień. Puste słowa nie znaczą nic. Zmiana wewnątrz siłą w krwi. Bogom trudno ujrzeć prawdę. Nowym Zarachem Ulm stanie się. Zarach większe marzenie ma. Każde słowo nowy świat da. Niech bogowie widzą teraz siłę w imieniu, co wzniosło się. Imię nowe niesie czar i skutek. Stary świat za nim jak cień.
Rośnie dalej w nowy dzień. Puste słowa nie znaczą nic. Zmiana wewnątrz, siłą w krwi. Bogom trudno ujrzeć prawdę. Nowym Zarachem Ulm stanie się. Zarach większe marzenie ma. Każde słowo nowy świat da. Niech bogowie widzą teraz siłę w imieniu, co wzniosło się. Imię nowe niesie czar i skutek. Stary świat za nim jak cień. Rośnie dalej w nowy dzień. Napędować chaos wnieść stabilność. Zmienne mocy zamierała go, to Ulma w nowy świat swe obrazy zamienić chciał. Kiedy inni śmiali się z jego marzeń, on przyszłość widział inaczej niż oni. Nowy porządek w chaosie ukryty. Ulma wiedział, co robić, go napędzało. Złamał nawet tabu tworzenia nowych.